Siemanko, z tej strony Silverowe Myśli. Dzisiaj pokażemy wam, jak wysyłać do nas dema z gry. Na początku wchodzimy w zakładkę Oglądaj. Następnie wchodzimy do zakładki Twoje mecze i wybieramy mecz, jaki chcemy pobrać. Pamiętaj, że możesz pobrać tylko osiem ostatnich meczy. Gdy rozpoczęliśmy pobieranie, przechodzimy do zakładki Pobrane i czekamy na ukończenie. Kiedy pobieranie dobiegnie końca, wchodzimy w ten folder, gdzie mamy zapisany Steam. W moim przypadku jest on na dysku C, w folderze pliki programów. Następnie szukamy folderu Steam Apps. Teraz wchodzimy na folder Common, szukamy gry, w naszym przypadku oczywiście Counter-Strike Global Offensive. Wchodzimy na folder C S G O i na ostatni już folder Replays, gdzie mamy zapisane nasze powtórki. Jeśli macie demo, które chcecie wysłać, to wysyłacie plik dem i plik info na e-mail silverove myśli małpka w p kropka p l. Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy.